Witaj, w tym materiale pokażę Ci, jak za darmo w zaledwie minutę stworzyć taki oto landing page na Twojej stronie internetowej zrobionej na WordPressie. Krótkie intro i zaczynamy. Aby zrobić za darmo landing page na naszej stronie postawionej na WordPressie, musimy zainstalować sobie wtyczkę mailmunch. Link do tej wtyczki podaję również w opisie tego filmu. Wtyczka ta służy nie tylko do budowy landing page, ale także do ustawiania autorespondera. Jedno z nielicznych darmowych właśnie rozwiązań tego typu. To jest właśnie ta wtyczka, ponad dwadzieścia tysięcy aktywnych instalacji. Dość dobre noty, używam jej na kilku stronach i powiem szczerze, sprawdza się. Wtyczka jest dostępna także w wersji płatnej. Mamy w wersji płatnej więcej szablonów naszych maili, a także naszych landing page'y. Jednak tutaj do zastosowań darmowych, prostych landing page'y wystarczy w zupełności. I tak, wtyczka nam się zainstalowała. Tu po lewej stronie w kokpicie WordPressa mamy jej takie jakby podmenu. Wchodząc w nie, mamy tutaj właśnie do wyboru, możemy zrobić pop-upy, możemy ustawić autorespondery i mamy także zakładkę właśnie landing page. Klikamy nowa, dodaj nową stronę i nazwiemy sobie testowy landing page. Klikamy Create New Page i zostajemy przeniesieni do osobnego takiego okienka właśnie MailMuncha. I tutaj mamy właśnie do wyboru dwa darmowe szablony. Ja wybiorę na potrzeby tego filmu ten zwykły, najprostszy. I właśnie mamy edycję tutaj naszego landing page'a. Zmienimy sobie to na jakieś moje logo. Ładnie się zaczytało. Może wstawimy sobie w ogóle w tle jakiś obrazek. <clears throat> Mamy tutaj właśnie sekcję content, gdzie mamy różne takie właśnie elementy tego landing page'a, jak różne obrazki, tekst, wideo. Mamy sekcję blocks, gdzie możemy podzielić nasz landing page na kolumny, a także mamy sekcję body, gdzie możemy ustalić kolor tła, a także na przykład zamiast tła użyć jakiegoś obrazu. No właśnie, może użyjemy sobie jakiegoś obrazu przykładowego. Wrzucimy sobie tło, powiedzmy takie oto śliczne Malediwy. O. To, jak widzicie, nam się ładnie zmieniło. Tu możemy ustawić na pełną szerokość, wycentrowane, różne takie właśnie ustawienia. Dobrze, teraz przechodzimy sobie już do contentu, gdzie sobie zmienimy. Klikamy po prostu na te pole, aby zmienić tekst. Przykładowy tekst. Jak widzicie, wszystko się ładnie zmienia. Wchodzimy sobie dalej w pola. Tutaj mamy fields, czyli pola. Pierwszy to jest name. Możemy zmienić sobie właśnie wartość wyświetlaną na imię. Imię. Możemy zaznaczyć, że opcja jest wymagana przy uzupełnianiu naszego landing page'a. Required field. Update'ujemy. O, tutaj jeszcze musimy zmienić type here. Twoje imię. Dalej mamy sekcję e-mail i sekcja join now, czyli zapisz mnie. Jeśli na przykład chcecie oferować jakiegoś e-booka, możecie napisać tu wyślij mi cokolwiek, co chcecie, aby tutaj właśnie zapisać. Tutaj możecie w labels zmienić wielkość czcionki, na przykład na szesnasteczkę, kolor, wyśrodkowanie, do lewa, do prawa, do środka. No i gdy wszystko jest ok, możemy zamknąć, możemy dalej edytować nasz landing page. Ja sobie zapiszę i przejdę dalej.
Dalej mamy taką stronę, która pokaże się naszym czytelnikom po zapisaniu się na nasz landing page. Możemy ją sobie tutaj zedytować. I tak właśnie tutaj mamy edit page. Klikamy sobie i analogicznie co robiliśmy wcześniej, zrobimy to samo. Wstawię tu swoje logo. Zmienię sobie tekst. Zapisujemy zmiany. Widok nam się zaktualizował. Klikamy Save and Continue. Tutaj ustalam nazwę tej strony. Będzie to landing page. Wybieram sobie jedną z list, do której, na którą mają trafiać nowi subskrybenci. Subskrybenci. <clears throat> Klikamy Save and Continue. Jeśli używacie różnych, różnych programów do newsletterów typu MailChimp czy GetResponse, możecie tutaj właśnie zintegrować je z tą wtyczką mailmunch. Ja używam do autoresponderów właśnie wtyczkę mailmunch, dlatego nie integruję tutaj z niczym. Klikam dalej, Save and Continue i na końcu klikam Publish. Jak widzicie, landing page nam się ładnie stworzył. Klikamy tutaj landing page i opublikujemy nasz właśnie landing. Teraz przechodząc tutaj do zakładki Landing Pages, mam mój landing page jako stronkę, może, mogę kliknąć zobacz. Wtedy o, mam gotowy link do mojego landing page'a. Gdy chcę ustawić ten landing page jako stronę główną, jako stronę startową na mojej domenie, wystarczy, że w tradycyjny sposób wejdę w ustawienia, czytanie, zaznaczę statyczną stronę, którą ma wyświetlać strona główna i wybieram tutaj zakładki moich stron, podstron, właśnie landing page. Zapisuję zmiany, wchodzę na stronę główną mojej domeny i oto właśnie mam tutaj właśnie landing page, który stworzyłem. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że materiał podobał się. Jeśli tak, daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, zostaw komentarz, pozwoli mi to dosięgać nowych odbiorców. Do następnego wideo, trzymaj się, cześć.